Cześć, tutaj Szachowy Mentor. Dzisiaj zamierzam pokazać Wam, jak zhakować chesscoma i uruchomić na nim maszynkę. Będziecie do tego potrzebować sprzętu z najwyższej półki. Taki komp może być trudny do zdobycia. Dlaczego? Ponieważ posiadam tutaj podzespoły niedostępne jeszcze dla zwykłych śmiertelników takich jak wy. Przede wszystkim wasz procesor musi obsłużyć ogromną ilość danych do liczenia wariantów szachowych. Dla mnie nie stanowi to problemu, ponieważ posiadam jeden z najnowszych procesorów Intel osiem rdzenia. Pamiętajcie jednak, taka moc to już nie przelewki. Postępujcie ostrożnie. Zaczynajmy. Odpalimy sobie mojego ulubionego Stockfisha czternaście. Uruchamiam go za każdym razem, jak tylko mnie diabeł podkusi. Loguję się na moje specjalne konto Lady Hetman i pokazuję nobom, gdzie ich miejsce. Ach, uwielbiam to. Okej, umieśćcie dysk z maszynką na stacji uruchamiającej i sprawdźcie, czy jest prawidłowo podłączona z komputerem. Przed załączeniem maszyny należy upewnić się, czy V P N jest odpowiednio skonfigurowany. Pozwala on ominąć zabezpieczenia chesscomu i przeniknąć przez barierę Dawida Czerwa. Leszczu?
Proszę zatwierdzić rozpoczęcie penetracji.
Oj tak, zaczynam penetrację backdoor. Pozdrawiam, panie. Główny serwer będzie próbował powstrzymać nas przed nawiązaniem bezpośredniego połączenia z jądrem systemu. Musimy więc to obejść, naruszając segmentację. Za to przestępstwo grozi kara dwadzieścia złotych PaySafeCard. Upewnijcie się więc, że macie sprawne proxy. O nie, terminal jądra próbuje odciąć nas od sieci. Spędziłem dwanaście lat łamiąc te zabezpieczenia. Przechodzę w tryb hardkorowego maszynisty. Bingo! No i proszę, maszynka gotowa. Lecimy pokazać frajerom, jak się gra w szaszki. Za trzy, dwa, jeden.
Hmm, dziwne. O, o.